Witam Państwa bardzo serdecznie, Małgorzata Karwińska. Dzisiaj goszczę u siebie Sylwię, która opowie Państwu o swoich perypetiach z biustem. Co czuła Sylwia, kiedy pierwszy raz ubrała brafiterski stanik?
Przede wszystkim czułam stabilność i podtrzymanie. Miałam pewność, że nic mi nie wypadnie, że nic mi nie wystaje i wszystko jest po prostu na swoim miejscu, tam gdzie być powinno.
A gdybyś miała nam, Sylwia, opowiedzieć o swoim starym biustonoszu, to jaka, jaką widzisz różnicę między swoim starym biustonoszem a biustonoszem brafiterskim?
Mój stary biustonosz, no był miły dla oka, ładnie wyglądał, się prezentował, tylko że zawsze miałam problem z zapięciem, które było stanowczo za wysoko i jak nosiłam bluzki na ramionczkach, to, to zapięcie mi po prostu wystawało na samej górze. No a jak je dawałam na dół, no to z kolei przód mi się podnosił, wszystko mi wylatywało gdzie się dało. No a teraz, jak już miałam swój pierwszy brafiterski biustonosz, to przede wszystkim poczułam ulgę na ramionach, bo już żadne ramionczka mi się nie wrzynały, nie miałam otarć. No i tak samo miałam stabilne podtrzymanie pod biustem, co dawało mi główne właśnie takie bezpieczeństwo, że po prostu nie musiałam się zastanawiać, czy coś mi wypadnie, czy go noszę, czy nie. To nie czułam go.
A jaka różnica była między podbiuściem w Twoim starym biustonoszu, a w Twoim obecnym?
<laughs> Ogromna. <laughs> Stary biustonosz to był osiemdziesiąt pięć B, czyli pod biustem miałam osiemdziesiąt pięć. A jak tutaj przyszłam, no to nagle się zrobiło sześćdziesiąt pięć D, czyli tak, dwadzieścia centymetrów.
Schudłaś. Rety, no super. <laughs> A powiedz mi, jakie były Twoje pierwsze wrażenia po, no, po pierwszej wizycie w przymierzalni?
<laughs> Przede wszystkim to się stało tak szybko, pani mi wszystko tak powyciągała, gdzie się dało, że ja po prostu byłam pod wrażeniem, że ja jednak coś mam. Tak samo rozmiar mnie bardzo zaskoczył. No i gdy wyszłam z przy-, z przymierzalni, no to można powiedzieć, że odzyskałam chociaż część pewności siebie. Poczułam się tak bardziej kobieco i tak z dnia na dzień, jak ubierałam codziennie ten biustonosz, czułam się coraz lepiej, bo wiedziałam, że no jednak jest szansa, że może coś się z nim lepszego stać.
A opowiedz nam, jaka była Twoja droga do lepszych efektów?
Tutaj dowiedziałam się o wielu różnych technikach, jak się ubiera biustonosz, jak można na przykład sprawić, żeby piersi się chociaż trochę zaczęły powiększać, jak naprawić ich kondycję i żeby były po prostu lepsze. No i wzięłam się za siebie. <laughs> Uwierzyłam na początku na słowo, bo wiadomo, byłam na początku trochę sceptycznie do tego nastawiona, ale no, jak już zauważyłam, że coś się zaczęło dziać, że wszystko, piersi zaczęły się robić pełniejsze, nie zaczęły już po prostu tak opadać i miseczka się zaczęła powiększać, no to naprawdę wtedy już zaczęłam się solidnie brać za siebie.
Miseczka się.
<laughs> I codziennie się wygarniałam, jak się tylko dało. Kupiłam sobie nawet jeszcze krem, zainwestowałam po prostu w to, no i, i mam teraz efekty, bo miseczka się powiększyła o dwa rozmiary, no w niecałe dwa miesiące.
Krem, tak?
I z sześćdziesięciu pięciu D teraz mam sześćdziesiąt pięć F i to bez pusza.
Mhm. O proszę, czyli miękkie biustonosze teraz nosisz.
Tak, tak.
No to super. A powiedz mi, jak patrzysz po tej metamorfozie na stare biustonosze i sposób ich noszenia?
Raz chciałam założyć mój stary biustonosz, ale nie umiałabym go założyć, bo jest stanowczo za luźny, no i musiałabym go podciągać jakoś ramionczkami, co by powodowało, że strasznie by mi się to wrzynało po prostu, tak jak było kiedyś. I wiem, żebym sobie po prostu nim wyrządziła wielką krzywdę, bo miseczka była stanowczo za mała.
Mhm. Czyli nie wróciłabyś już do swoich starych biustonoszy?
Stanowczo nie. <laughs>
Proszę bardzo, Pani Elu.
Ym, zakładając pierwszy raz to u Państwa biustonosz, hmm, to byłam y, strasznie zdziwiona, zszokowana, że rozmiarem w ogóle.
Tak, tak.
To, że y, sama zauważyłam, że nosiłam swoje biustonosze za luźno. Tu nagle się okazało, że moje piersi do góry lekko poszły, zostały jakby uniesione przez ten biustonosz, były na swoim miejscu. Także pierwsze początki były rzeczywiście, byłam taka skrępowana, ściśnięta, byłam troszeczkę. No nie do końca czułam się komfortowo, ale no takie były moje odczucia, takie przyciśnięcie coś na swoje miejsce jakby miało wrócić.
A Pani stary biustonosz był za luźny, za ciasny, gdyby Pani miała tak opowiedzieć o tym, czy, czy taki w sam raz?
Mi się wydawało, że ten biustonosz był bardzo dobry.
Mhm.
Yy, tak, yy, wydawało mi się, że on jest idealny.
A jednak.
Był oczywiście za luźny, miseczki były o dwa rozmiary za małe, także byłam bardzo zaskoczona właśnie, właśnie tym rozmiarem, że mam dwa rozmiary większą miseczkę niż noszę, a obwód zaś dużo za duży kupowałam. Więc to wszystko było luźne dla wygody, no i piersi były też nie takie, jak powinny.
A teraz?
No teraz to <laughs> nie powiem, kogo by się trzeba było zapytać.
Sama radość.
<laughs> Teraz jestem po prostu przeszczęśliwa, że mam piękny, duży biust. Jestem z niego teraz dumna wreszcie. Przedtem gdzieś tam go ukrywałam, krępowałam się, bo no nie był tak, jak powinien być po dwójce dzieci. Jednak wydawało mi się, że ten biust jest taki nie na swoim miejscu, lekko obwisły bym powiedziała. Po krót, krótkim czasie naprawdę noszenia od Was tych biustonoszy mogę powiedzieć, że tak jak i Panie widzą zresztą, że ten efekt noszenia tych biustonoszy jest.
To prawda.
No i oczywiście w rodzinie muszę zaznaczyć, że wszyscy dziwią się, że mam tak duże, piękne piersi, gdzie wręcz nawet próbują dotknąć, dotykają, co bliżsi mój w rodzinie, nie dowierzają, że można mieć takie ładne piersi.
To były efekty naszej klientki, pani Eli. Dziękuję bardzo.
Ja też dziękuję.
Ale to było fajne. <laughs> Dzisiaj goszczę u siebie Sylwię, która opowie Państwu o swoich biustonoszach, tych wcześniejszych i tych obecnych. Dzień dobry, Pani Sylwia.
Dzień dobry.
Co by Pani opowiedziała nam o swoim starym biustonoszu?
E, więc tak, mój stary biustonosz e, bardzo szybko się rozciągał. To była jego główna wada.
Mhm.
Nawet jeśli był dobrze dobrany, to po miesiącu tu nie pasowało, tam coś uwierało i po prostu cały czas w kółko musiałam nowy i nowy i nowy kupować, mimo że miał właśnie ten dobry rozmiar, bo mój rozmiar e, mia, to było tak albo sześćdziesiąt pięć F, albo siedemdziesiąt E, czyli taki rzadko spotykany.
Mhm.
No ale w, i, i to były właśnie biustonosze z fiszbinami, usztywniane, no i mimo to się właśnie rozciągały.
Mhm. Czym się rozciągały? To była ich główna.
Tak, i były niewygodne później.
O proszę, były niewygodne. A proszę nam opowiedzieć teraz o swoich początkach z brafittingiem.
To było jakoś chyba trzy lata temu. E, I przyszłam tu z wielką nadzieją, że wreszcie coś będzie, e, że jak kupię biustonosz, to faktycznie on będzie dobry. Nie tylko na miesiąc. Jak przyszłam, to się dowiedziałam, że jednak mam dobry rozmiar. To, to mnie trochę podniosło tak na, na duchu, że dobrze dobierałam wcześniej biustonosze. No ale były one kiepskiej jakości.
Mhm.
E, I miałam nadzieję, że właśnie za każdym razem jak tu przyjdę, będę miała dobrany i dobry biustonosz, dobrej jakości, długo mi posłuży, że te pieniądze nie będą na marne wydane. I no chciałam i miałam tą nadzieję, że wrócę tu i będzie cały czas tak samo.
A co czułaś, kiedy pierwszy raz założyłaś taki brafiterski stanik, taki prawdziwy, prawdziwy?
E, wygodę.
Wygodę.
Bardzo.
Czyli to było dla Ciebie bardzo ważne w tym momencie.
Ja m-, tak. Tak, bo mam nietypowy rozmiar biustu, e, może troszeczkę też, y, nietypowy kształt, dlatego trzeba to tak kolokwialnie mówiąc ogarnąć.
Mhm. Mhm.
I na pewno to było wygodne.
Aha.
Przede wszystkim. A to jest dla mnie ważne, no bo w ciągu dnia nawet, y, No, gdziekolwiek się idzie, no to chce się czuć dobrze.
A po pierwszej wizycie w przymierzalni, jakie były twoje wrażenia?
E, Jak najbardziej pozytywne.
<laughs>
To tak. I e, to był dobry, dobrze dobrany biustonosz. E, Pamiętam, że służył mi ponad rok.
Mhm.
Później kupiłam identyczny takiej samej firmy, który też mi ponad rok służył.
Mhm.
Dlatego te pieniądze też uważam, że były dobrze wydane. W, w dłuższej perspektywie czasu mogłam korzystać z tych biustonoszy. I w, generalnie dopiero zmieniłam ten biustonosz, jak już zaszłam w ciążę. To też tak dość, dość trochę to potrwało, zanim rozmiar się zmienił.
A rozmiar się zmienił podczas ciąży? Tak?
Przed ciążą to było siedemdziesiąt L lub sześćdziesiąt pięć F. W trakcie ciąży piersi rosły przez siedemdziesiąt pięć F aż do siedemdziesiąt pięć G.
Mhm. G. Mhm.
Dokładnie. I teraz zostało to siedemdziesiąt pięć G.
A nadal karmisz?
Tak karmię i noszę miękkie biustonosze bez fiszbin, ponieważ jest to wygodniejsze, jak w piersiach nabywa, piersi nabywają tego mleka, nigdzie nie uciska taki biustonosz.
Jeszcze karmisz. Mhm. Mhm. A powiedz mi, jak jest teraz, kiedy ty już jesteś po, jako matka karmiąca, jak jest teraz, kiedy nosisz już te biustonosze? To magiczne słowo.
Jak jest magiczne, dobrze jest, jest a wręcz rewelacyjnie.
Dobrze. <laughs> No właśnie. A jak patrzysz po tej metamorfozie na stare biustonosze i spo-, sposób ich noszenia, to co czujesz?
Yy, szczerze, to tak już ich nie mam, więc już na nie nie patrzę.
Mhm.
E, no były ładne, ale to była jedyna ich zaleta. Jak coś jest ładne i to jest główna zaleta, to znaczy, że nic poza tym.
Mhm. Czyli nie. No tylko tyle.
No tylko tyle, no były ładne.
Nie spełniały swojej funkcji.
Nic poza tym.
Mhm. A wróciłabyś do swoich starych biustonoszy? <laughs>
Nigdy w życiu.
Super. Dziękuję bardzo za uwagę.
Dziękuję.
Dziękuję Państwu i do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Ślicznie, ślicznie.
Tak? Ale trochę się jąkałam.
Ale bardzo mi się podobało.